Siema, siema. Chciałem nagrać urodzinowy stream jakiś, ale sąsiedzi z dołu i z góry mają remont, strasznie wiercą. Teraz akurat jakąś przerwę zrobili małą, to tak szybciutko <laughs> nagram ten komunikat. Nie, spodziewajcie się nowego filmu gdzieś za tydzień dopiero. W poniedziałek, środę, poniedziałek, wtorek i środę mam matury jeszcze. No to będę strasznie zajęty nauką, więc też nic nie nagram. Także <laughs> uzbrójcie się w cierpliwość. Także sąsiedzi mają remont, uczyć się nie można. Zaraz pójdę do biblioteki chyba, tam jest cicho. To tam się pouczę na maturę ustną z angielskiego. Historię też muszę się jeszcze uczyć. No i rozszerzony polski to tylko rozprawkę się pisze, to za bardzo uczyć się nie trzeba. No może tam lektury jakieś powtórzę. No i dopiero za tydzień. No i zaczęli wiercić, więc kończę. Za tydzień będzie jakiś film. Do zobaczenia.